Witam wszystkich widzów, fanów piłki nożnej, najlepszej ligi, jaka tylko może być, szóstej klasy okręgowej, szóstej według klasyfikacji, idąc od ekstraklasy. Dzisiaj spotykamy się na meczu Pucharu Polski, pierwszym pucharze na tym kanale. W dzisiejszym spotkaniu będziemy w gnieździe Szerszeni robić relacje razem z, z drużyną Arkonii Szczecin. Już tutaj mieli szansę zawodnicy obu drużyn być pod czujnym okiem <laughs> Studia Browar. Z racji tego, że to sparring, też pierwszy mecz przed sezonu, no to Jeziorak dostał tam niezłe bęcki i przypomnę wynik osiem do dwóch dla Arkonii. Jestem ciekaw, jak to się zmieni, jak to dzisiaj będzie w tym Pucharze Polski, bo jednak już obie drużyny skończyły ten okres przedsezonowy, zaczął, zaczęła się już liga i jeśli chodzi o to, no to obie drużyny, mimo że Jeziorak rozegrał trzy mecze, Arkonia dwa, no to po dwóch kolejkach, tak bardziej sprawiedliwie licząc, to obie drużyny mają ten, ten sam, e, tą samą ilość punktów, bo wygrana i remis. I zobaczymy, jak dwie świetnie przygotowane do tego meczu drużyny sobie dzisiaj poradzą. Która wróci z tarczą na tarczy, a która właśnie wróci z tarczą. Także zapraszam widzowie do relacji. E, witam Państwa na Pucharze Polski w gnieździe Szerszeni. Gościem Arkonia Szczecin, gospodarzem Jeziorak Szczecin. Te drużyny już się spotkały w sparingu, no ale ze wstępu nie będę się powtarzać, więc tutaj sobie szybko przejdziemy przez, przez składy obu drużyn. Zaczniemy od składu gospodarzy. W bramce z numerem dwanaście Strzelczyk Łukasz, numer cztery Lis Marcel, numer pięć Jakubowski Szymon, numer siedem Ochman Dominik, kapitan numer jedenaście Kapczyński Dawid, numer dziewiętnaście Wójcik Krystian, numer dwadzieścia Krawczyk Damian, numer dwadzieścia jeden Pyrek Nikodem, numer dwadzieścia dwa Giec Mateusz, numer dwadzieścia trzy Ciszewski Maciej i numer trzydzieści Wawrowski Kamil. I teraz drużyna e, gości. O, widzę, że zrobiłem świetne zdjęcie z numerami.
No dobrze, Walkowiak Bartosz z numerem dwanaście, Korzeniowski Jakub z numerem cztery, Siudek Jakub z numerem pięć, Doberstein Eryk z numerem szóstym, Górski Michał z numerem siedem, Gościło Adrian z numerem dziesięć, Kubicki Łukasz z numerem trzynaście, Siedlecki Bartosz z numerem siedemnaście, Dąbrowski Dominik z numerem dziewiętnastym i już są dwa nazwiska, których <laughs> numerów nie uwieczniłem, czyli Szostak Paweł i Suwalski Krzysztof. I ruszyli zawodnicy zarówno i Arkonii, jak i Jezioraka. A widzę, że już tutaj drużyna Arkonii leci. Leci z akcją i w pierwszej sytuacji byłby gol dla Arkonii, ale tutaj sędzia liniowy wskazuje spalonego, co <laughs> uratowało trochę Jezioraka, bo nie chcę powiedzieć, ale tak nawet pierwsza minuta chyba nie minęła, a już byłaby stracona bramka. Oj, to była niebezpieczna dość akcja. Tu mam nadzieję, że zawodnikowi Arkonii nic poważnego się nie stało. I Kapczyński naprzeciwko niego w jednoosobowym murze. Doberstein. Ale sobie poradzi z jego wrzutką. Lis Marcel. Kubicki, tutaj podejrzewam, że jakiś patent od Puszczy zostanie zgrany. Potężna wrzutka w pole karne. I gol! Gościło Adrian. Najlepiej odnalazł się w polu karnym i po prostu przyłożył tą nogę i strzelił.
Siemano.
Prawdziwi eksperci przywitali do studia Browar. Witam serdecznie.
Cześć. Szanowanko.
Szanowanko.
Siema.
Jak pana przedstawić w ogóle na tym materiale?
Eee, dzień dobry.
Bramkarz.
Piłkarz, piłkarz trzecioligowego Wybrzeża.
A nie inny Isko?
Ale tak, tak, jest wypożyczenie, ale <laughs> to lepiej brzmi zdecydowanie.
<laughs> A, no rozumiem.
Tam nie wchodź, bo obejrzę, jeszcze Insta obejrzę.
Nie wchodźmy w szczegóły.
To ten z Durangiem gra, nie?
O, ale to rozwiązanie.
Jaki wynik? jeden zero jest?
jeden zero i policyjny samochód prawie dostał piłką. Warto odnotować go. I Ochman z takim fajnym pasem ala Grosik. I już tam Wójcik. Ale nie zna, ale tam może Krawczyk sięgnie, nie sięgnął tej piłki. I, i gol jednak. Jednak to mamy. Pyrek, Pyrek z bramką.
I Ochman, co wymyśli ten zawodnik? Próba strzału! I było blisko! Wójcik z Wawrowskim. Patrzcie, patrzcie, patrzcie tego trzydziestkę Wawrowskiego, on jest dobry. I kto będzie pierwszy? I faulował! Faulował Krawczyka, nie będzie czerwonej kartki, ale na pewno będzie żółta. Książkowa wręcz. E, mimo że w nogach Arkonii, to została na boisku i Strzelczyk, ale nikogo nie pilnowany Strzelczyk, drugi raz obrona! Ale świetnie się zaprezentował teraz i trzecia obrona! O, potrójna obrona, to nawet u Szczęsnego na highlightsach nie widziałem. I świetnie Wawrowski odebrał tą piłkę. Jeszcze go dwóch tutaj zawodników przetrzymywało. Oddał strzał, ale na drodze stan stanęła mu potężna trzynastka. Korzeniewski, Siedlecki i Korzeniewski. I gol. dwa jeden dla Arkonii. Zdobywcą bramki Korzeniewski Jakub. Zawodnik z bandamą na głowie nie stracił głowy w najtrudniejszej sytuacji i wręcz z chłodną głową skierował, bramk- skierował piłkę w światło bramki. Tutaj opanowali sytuację piłkarze Arkonii, rzutka w pole karne i mają Strzelczyk. I koniec pierwszej połowy. Wynik na razie dwa jeden dla Arkonii. I zapraszam na drugą połowę. No i możemy już zaczynać tę drugą połowę. Tą piłę potężną wrzutką. Uhuhu. Tam Wójcik Szostaka zmiażdżył. Ajajaj, tutaj próba wrzutki, ale zablokowana. Uhuhu. Fame M M A było w sobotę. Do gry. Ochman.
Ja pierdolę!
I biegnie Górski. I Jakubowski ukarany żółtą kartką.
Ale to było chamskie teraz. No i należy się teraz Dąbrowskiemu żółty kartonik. Wcale bym się nie zdziwił, jakby dostał kartonik koloru swojej koszulki. Ja nie lubię takich faulów, bo przegrał fizycznie starcie.
A ja lubię, no wkurwił się, to mu zajęła, jestem jakby, jest, jestem w stanie to zrozumieć. No. Właśnie jakby wygrał, to bym mu pewnie wie.
I właśnie do takich ekspertyz ten ekspert tutaj przyszedł!
Kurwa, nie wierzę, nie?
I ja pierdzielę!
Jacy farciarze, nie?
I Ochman, coś czuję, że tutaj będzie połamany słupek. Ale nikt nie dziubnął tej piłki. Małe obtarcie i byłaby bramka. Ale wybrał Ciszewskiego. Ciszewski pięknie się obrócił. I dobry strzał z półwoleja. Ale tutaj Walkowiak stał, pewnie złapał i nie przypuścił tej piłki pomiędzy nogami. Jak w pojedynku z Jakubowskim, ale uratował to. Jest.
Bohatersko można rzec. Ja to dużo bym nie potrzebował. Jakby jakiś ktoś tu, tu przyszedł, zimny piwko postawił.
Świetnie.
Uuu, czyściutko.
Ale mu teraz Korzeniewski zabrał tą piłkę.
Ze spalonego, no. trzy na trzy sytuacja.
I Górski sam na sam z bramkarzem.
Sam czy ponad? Spalony? Spalony.
Spalony. Nie ma trzy, nie ma trzeciej bramki dla Arkonii.
Panie, idź pan w chuj.
Ja go doskonale rozumiem.
Jako anegdotę dodam, że byłem w Zabrzu przez dwa miesiące i jedyną atrakcją były kurwa pączki, nie? Autentycznie nie jadłem w życiu lepszych pączków niż, niż w Zabrzu, nie? Przy P K P, polecam.
Pyrek. Pyrek z wrzutką w pole karne. I takie nieciekawe rozwiązanie.
O!
Magdziak przy piłce. Ochman.
Przyjem.
Nie może łapać tej piłki i będzie rzut rożny. Ale jak faul, jak on nie dotknął tej piłki?
Spalony.
Czy spalony?
Spalony.
No ale nie było.
Kurwa, trzecia poprzeczka.
Ale zagranie teraz do Sydorenko. Wawrowski. I dotknął zawodnik Arkonii, więc będzie rzut rożny dla Jezioraka. I Skrzypczak teraz dobrze. Gwiazda Zalęcino.
Ale dobra piłeczka. Ja tak nie umiem na przykład.
O!
To nikt mi się nie powstydził.
No, ja się nie dziwię, że go Mati...
No, wysoko ta głowa, noga.
Jak którą?
Lepiej nie, dla dobra. O! O, kurwa.
I świetna parada! Podtrzymuje Jezioraka przy życiu. I Wawrowski. A!
Kurwa, myślałem, że... Woźniak już nastroi do meczu. Uderz! Fajna! No takim szczupaczkiem jak Van Persie. Wyjeb.
No kurde, no bieg rozpędzony to to znaczy miał się zatrzymać, no. I niestety Jeziorak przegrywa i odpada z Pucharu Polski. Arkonia wygrywa dwa jeden. Dziękujemy piłkarzom za rozegranie świetnego widowiska. Będąc sprawiedliwym, powinno tutaj skończyć się remisem i wszystko rozwiązać się w pojedynku z karny, karnymi, ale piłka nożna nie zawsze jest sprawiedliwa. Tym razem Jeziorak odpada w pierwszej rundzie, do jakiej dołączył w Pucharze Polski, ale to nie koniec Pucharu Polski na Studio Browar. Także widzowie, dziękuję bardzo za obejrzenie relacji z meczu. Zapraszamy do komentowania, lajkowania oraz co najważniejsze do pozostawienia subskrypcji. I głowa do góry i widzimy się w następnej relacji. Dziękuję bardzo i do widzenia.
To by był finał, to goście to byłoby tyle piro.
Jakieś słowo na koniec?
Szkoda, dużo sytuacji.
Szkoda, co?
Bardzo szkoda, no dużo niepewnych sytuacji. Byliśmy zdecydowanie lepsi w pierwszej i drugiej połowie. No ale jak nie strzelasz, to tracisz niestety. Dzięki.
No i co widzowie, no tym razem fani szerszeni niepocieszeni. E, z trybun mogę szczerze powiedzieć, że mecz bardzo się podobał. Był wyrównany. Jeziorak e, chciał. Bardzo pokazywał to, że bardzo chciał wygrać. Ale to nie jest tylko powiedzenie, że chciał wygrać. On po prostu zrobił wszystko, co mógł. I tym razem szczęście dopisało Arkonii. E, sportowa złość została po meczu sparingowym. Szczerze mówiąc, zabrakło tak niewiele, a równocześnie tak wiele. No cóż, redakcja się żegna już z, z widzami. Życzę pięknego dnia wszystkim. Zapraszam do komentowania, lajkowania oraz pozostawienia subskrypcji. Dziękuję wszystkim wiernym widzom i widzimy się dalej.